Siema, siema, kurwa, witam, ja jestem Mile Marton, a wy jesteście na kanale PERPYL GAJ PL GEJMS. Oto już drugi odcinek serii Krapy ze sklepu Play. A dzisiaj Miecze i sandały 2 reduks. Tak, dziś zajmę się wręcz grą, która doprowadza mnie do szewskiej pasji. Na starcie to powiedzieć, że ja korzystam ze wersji APK. Dlaczego? Bo ja nie będę wspierał, ja nie będę pobierał gry, której twórca która firma poleciała ewidentnie na hajs i jej zależy tylko na jednej rzeczy, a dokładnie na pokazaniu, że dla nich liczą się kurwa tylko pieniądze, nic innego, tak, kurwa tylko pieniądze się liczą, a nie to, że niektórzy wkurwiają się na tą grę. Więc ja powtarzam jeszcze raz, ja korzystam z wersji APK, która mi odblokowuje praktycznie wszystko, czyli odblokowuje mi, usuwa mi mikropłatności, usuwa mi reklamy, czyli mogę mieć nawet odpalony internet i nie muszę się martwić, że wyskoczy mi jakaś pierdolona reklama. Więc to byłoby jakby tyle wstępem mówienia i lecimy z materiałem.
W tej grze wkurwiają mnie trzy rzeczy, zaraz o nich wspomnę. Pierwszą rzeczą, która wkurwia mnie w tej grze, to niepełna wersja tej gry, nie żartuję, gra kończy się zaraz po drugim bossie, a żeby kontynuować musisz coś kupić, tak dokładnie z mikropłatności, tak kurwa to youtuberzy mieli pełną wersję gry, a to są jakieś kurwa wypierdki mamuta. Osoba, która wpadła na ten pomysł, powinna się kurwa podcierać papierem ściernym. Drugą rzeczą, która wkurwia mnie w tej grze, to są reklamy przed każdą walką. W tej grze jest jedna pierdolona reklama, wygląda tak, jakby osoba odpowiedzialna za umieszczanie reklam w tej grze umieszczała je do usranej śmierci. Osoba, która jest odpowiedzialna za umieszczanie reklamy w tej grze, w chuj powinno się jebnąć patelnią w łeb. Ostatnią rzeczą, która wkurwia mnie w tej grze, to mikropłatności. Gra kończy się zaraz po drugim bossie i aby kontynuować grę trzeba coś kupić z mikropłatności. To ja już wolę być pożarty przez niedźwiedzia grizzly niż grać w to gówno. Osoba, która wpadła na liście taki debilny pomysł, powinno się walnąć patelnią w łeb.
Podsumowanie. Podsumuj sobie to całe gówno. Uważam, że w to gówno nie należy grać. Nie polecam wam pobierać tej gry, tylko po prostu pobierzcie sobie wersję APK. Bo ta gra jest tak zjebana, tak głupia, że dosłownie mam ochotę rzucić się niedźwiedziowi grizzly na pożarcie lub wbić nóż w łeb lub skoczyć z mostu, niż grać w to gówno. Albo wolę, nie wiem, skoczyć na główkę do kibla Albo spędzić tydzień w lesie, niż grać naprawdę w to gówno. No i dlatego nie polecam wam w to grać, tylko pobierzcie sobie moda APK. Bo mod APK do tej gry jest o niebo lepszy, bo i macie wszystko za darmo, nie wydajecie żadnych pieniążków. Nie męczycie się z reklamami, nawet jak macie odpalony internet. Więc oceniam tą grę na pierdolone, na jebane zero. Tak. Ja oceniam tą grę na zero, kurwa. Na zero. Nie daję nic innego niż kurwa zero. Na pierdolone zero, w chuj. I tyle. Oceniam tą grę po prostu na zero. I do zobaczenia, siemanko i nara.